Z autobusu na pociąg, z pociągu na tramwaj. Tak do Poznania dojeżdża codziennie kilkadziesiąt tysięcy osób, do szkoły, pracy i na studia. To nie tylko dwie przesiadki w każdą stronę, ale też dwa osobne bilety.
Miesięczny na pociąg i komkartę, mhm, sieciówkę.
Mhm. To jednak ma się zmienić. Zarząd Transportu Miejskiego i Przewozy Regionalne chcą wprowadzić wspólny bilet.
Więc jedną z zalet będzie to, że pasażer będzie mógł kupić jeden bilet, który będzie biletem relatywnie tańszym na oba środki komunikacji. Czyli zamiast kupować biletu miesięcznego na kolej i miesięcznego na komunikację miejską, będzie mógł zakupić jeden bilet.
Taki bilet byłby do kupienia w kasach na dworcu. Początkowo tylko miesięczny, jednak kolejarze już myślą o wersji tygodniowej, a nawet na jeden dzień. Ma być nie tylko wygodniej, ale przede wszystkim taniej. Przykładowo, dziś pasażer dojeżdżający z Mosiny za dwa osobne bilety miesięczne musi zapłacić w sumie ponad dwieście dwadzieścia złotych. Po wprowadzeniu wspólnego biletu mógłby zaoszczędzić blisko jedną trzecią tej kwoty. Podobnie w przypadku innych miast.
No to myślę, że dobry pomysł. Jak jeżeli byłby tańszy, no to jestem jak najbardziej za.
Najbardziej skorzystaliby mieszkańcy miejscowości tuż pod Poznaniem, takich jak Swarzędz czy Luboń. W ich przypadku wspólny bilet może być tańszy nawet o połowę. Nowe rozwiązanie ma być też ofertą dla samych poznaniaków. Samorząd chce bowiem rozwijać kolej aglomeracyjną i tworzyć nowe przystanki, tak aby mieszkańcy mogli poruszać się po mieście pociągiem podobnie jak autobusem czy tramwajem.
Prowadzone są rozmowy na temat utworzenia nowych przystanków, z tym, że póki co na razie głównie koncentruje się to na północnej, w północnej stronie Poznania, a więc Jeżyce, a więc Podolany, a więc Szczeszyn.
Wspólny bilet sprawdził się między innymi w Katowicach i w Bydgoszczy. W Poznaniu obaj przewoźnicy rozmawiają o nim już od paru tygodni. Nieoficjalnie wiadomo, że długo nie mogli dojść do porozumienia w sprawie podziału pieniędzy. W międzyczasie zbadali za to, ilu pasażerów byłoby zainteresowanych wspólnym biletem.
No, wyniki pokazały, że stosunkowo dużo pasażerów korzysta z biletów okresowych w Poznaniu. Spodziewaliśmy się, że, że będzie to mniejszy odsetek, ale tutaj wyszło, że pasażerów tych, tych jest dosyć dużo.
Gdy Z T M i Przewozy Regionalne dopną już ofertę na ostatni guzik, potrzebna będzie jeszcze zgoda Urzędu Marszałkowskiego.
Czy w ogóle generalnie samorząd województwa jak najbardziej sprzyja tego typu przedsięwzięciom, dlatego że w dużej mierze ułatwia to pasażerom życie.
Potem projekt ma trafić na sesję Rady Miasta. Jeśli radni też go poprą, wspólna sieciówka może pojawić się już wiosną. Dość powszechna jest opinia, że o pasażera dba się tylko do momentu, w którym zapłaci za bilet. Przewoźnicy w Poznaniu mogą pokazać, że jednak jest inaczej. O ile nie pokłócą się w sprawie pieniędzy i ten bilet faktycznie będzie tylko jeden. Seweryn Lipoński, Telewizja Studencka.